Będziemy nagrywać bugi. Jak on się nazywa?
Arma.
Armę. Eee, eee, będziemy unboxing robić.
Unboxing.
Rób unboxing.
No i dobra. No chodź. Gdzie, z której strony rozcinamy?
Daj.
Z tej? Oj, no nie wiem, córka, dobra. Rozcinamy z tej. Ale się nie kręć tak, bo, mi, bo zasłaniasz Lasi, jaka się nagrywa. Asia, odejdź trochę, bo będziesz za mocno. Bo coś ten nożyk taki wziąłem tempowaty, że, że muszę z tej strony. O, nóż jaki ostry wziąłem. O, teraz poszło.
Unboxing w mini garażu.
To taki mini garaż.
Mhm. Tak. Mhm. Nie wiem, co tam w środku jest. Może tam jakieś cegły są. Bo to paczka z Niemiec jest.
Tak jak otwieramy cegły tam, co to było strasznie dziwne.
Zobaczymy. Nie wiem, może i tak być. Czasami zdarza się. No i teraz tak, zaświecimy do środka. Zaglądniemy, znaczy nie zaświecimy. I co my tu mamy?
Wygląda jakby same poduszki.
No, to są zabezpieczenia.
<laughs>
Czekaj, te zabezpieczenia wyjmiemy sobie na bok.
Ale fajne.
O, super!
Co to jest?
Mięciutkie!
<gasps> Dobra, dobra, zejdź, wejdź.
Miluś, czekaj, to są zabezpieczenia.
O! Zobacz.
No wiem.
Oh my god.
Superackie.
Weź ten liścik.
Co tutaj mamy?
Pompowane.
Miluś, odejdź z tym.
Yy,
Co my tu mamy?
widać, że jakiś kart.
To jest tylko rachunek jakiś, dobra, odkładamy to na bok, nieważne.
Ale fajny samochodzik.
Tutaj coś jeszcze mamy, to jest zabezpieczenia tylko. Mm.
To jest takie fajne.
Poka. Ale fajne.
Tutaj, tutaj dziewczynki. O.
Oh my god. Jakie to duże.
Czekaj.
Tutaj na środek.
O. Zobaczymy, co tu jest w środku.
No taki samochodzik, jak tutaj pokazuję.
No tak, no to wiemy, to jeszcze nie wiadomo, czy jest taki samochodzik. Może są cegiełki.
No, no.
A co ty?
No co, no, no.
Jak pudełko takie, no to musi być tam samochodzik.
Aha, pudełko może być. Ale samochodziku może nie być.
O!
Już widzę opony.
Dobra, to...
Widzicie?
Czy to rozłożymy na bok?
Tu są opony.
Czekaj, Miluś.
O!
Uj, ja walą.
Nawet do góry nogami go rozpakowaliśmy. To jest też tylko takie zabezpieczenie na bok.
Do góry nogami to musiał się potargać.
Ale fajne.
No, jest na boku, no. Czekaj, teraz zrobimy w ten sposób.
Tylko że...
Pod spód są takie jak... Nie wiem, co to jest nawet.
<laughs>
Tutaj mamy klucze, zestaw. Jakiś tam do montażu, zębatka jakaś tam.
O ja babi.
No. Antenka może jakaś. Nie wiem, to na razie rozpakowanie, nie będziemy tego opisywać. Na bok. Tu mamy też... Aha, tutaj mamy mm, Pilocik.
To chyba... O, pilocik, no.
Mi. To jest, znaczy nawet nie pilocik, tylko to jest radio. Ale Mila ładnie mi pomaga, rozpakowuje lataty. To miała ona rozpakowywać.
Nie no. Ej, pokaż.
No, pokaż to aż.
To jest takie...
To jest tak się...
Oje, mięciutkie. To jest takie mięciutkie,
No, no.
Oka.
strasznie mięciutkie.
Dobra, to jest tylko rozpakowanie, czyli nie opisujemy na razie tego.
No, no.
Odkładamy na bok. Teraz przejdźmy do samego autka.
Dobra. Gdzie jest autko? O, o ma...
O, tu jest auto.
Oh my god.
Jaki ładny.
Świeci aż odblask.
O.
I taki fajny czerwony.
E, można powiedzieć, że bardzo śliczny, czerwony, ulubiony Kamili kolor. Na pewno się cieszę z tego widoku.
O.
Tak.
Z tyłu jaki ma ten.
Nie przybliżaj. Milu, czekaj, nie przybliżaj. Czekaj, pokażemy bliżej. O.
Ale ładny, oh my god.
Jak normalnie.
Taki ładny,
Jest bardzo mięciutki.
I idzie tak o do góry koła.
To jest jaki samochód, Milu?
Yy, chyba Bugi Armor.
Bugi.
Armata.
Nie. Bugi.
<laughs> Armor.
Arma.
No armor, coś takiego. Bugi Arma.
taki ładny model taki.
Mhm.
Ja też mam taki, tylko że nie wiem, taki...
Dobrze, następny filmik będzie troszeczkę szczegółowiej, opiszemy go. Na dzisiaj kończymy. Milu, pożegnaj się.
Pa, pa!
Dobra.